Wreszcie rozpoczęły się wakacje. Wielu przasnyszan, a szczególnie dzieci, wyjechało odpocząć na łonie natury. Ci, którzy zostali w mieście, także cieszą się piękną pogodą. Ja również bardzo się nią cieszę, ale z trochę innych powodów. Po wielu przygotowaniach wreszcie rozkręcają się nasze tegoroczne ogromne inwestycje. Już teraz budujemy i remontujemy Aleję Jana Pawła II, Aleję Wojska Polskiego. We wrześniu zakończymy budowę kanalizacji sanitarnej w ulicy Piłsudskiego. Wyłoniliśmy wykonawców, którzy w najbliższym czasie rozpoczną prace związane z rewitalizacją rynku i ratusza. Lada dzień ruszy przebudowa ulicy Dąbrowskiego z parkingiem przy szkole podstawowej nr 2 między ulicami Piłsudskiego i Kilińskiego. Trwają procedury przetargowe na dwie wielkie, bardzo potrzebne Przasnyszowi inwestycje. Remont miejskiej targowicy, który rozpoczniemy już w sierpniu, i budowę ulicy Kolejowej. Rozpoczynamy budowę kolejnego budynku z mieszkaniami socjalnymi dla 24 rodzin przy ulicy Zawodzie. W sierpniu przebudujemy ulicę Pstrą. W tym roku przebudujemy także wszystkie ulice na osiedlu Rzemieślnicza, to jest ulica Łąkowa, Zaciszna, Prosta, Krzywa i Rzemieślnicza. Oraz dokończymy budowę ulicy Sadowej na odcinku od szpitala do ulicy Rolniczej. Przy Stadionie Miejskim w lipcu oddamy do użytku dla naszej młodzieży skatepark. W wakacje wybudujemy również nowe, wielofunkcyjne boisko i plac zabaw przy szkole podstawowej nr 2. Budujemy oświetlenie ulicy Królewieckiej. Największe z tych inwestycji współfinansuje Unia Europejska. W najbliższym czasie mieszkańców czekają pewne oczywiste przy takiej skali inwestycji utrudnienia. Utrudnienia w organizacji ruchu i korzystaniu z miejskiej infrastruktury. Ale zapewniam Państwa, że warto cierpliwie poczekać, bo efekty tych prac będą naprawdę korzystne dla nas wszystkich.